Jak stać się wnikliwym? Autor Andrzej Moszczyński. Czytają Piotr Borowiec oraz Grażyna Wolszczak.
Poszukiwanie istoty rzeczy to nie tylko domena filozofów. Pytanie dlaczego należy do rzędu podstawowych pytań, jakie człowiek zadaje sobie i innym, by zrozumieć świat. We wczesnym dzieciństwie jest ono wyrazem ciekawości. Później staje się też przejawem wnikliwości, która każe nam dociekać prawdy, analizować, interpretować i zgłębiać treści, wykorzystując wszelkie możliwości umysłu. Wszystko po to, by nadać życiu głębszy sens, wyjść poza zaspokajanie podstawowych potrzeb fizjologicznych i zacząć żyć świadomie. Na czym polega różnica między zdawaniem się na los a życiem świadomym? Można ją przedstawić bardzo obrazowo. Każdy z nas zetknął się kiedyś z pojęciem labiryntu. Niektórzy mieli nawet okazję przebywać w parkach labiryntach stworzonych z odpowiednio przyciętych krzewów ozdobnych. Człowiek nieświadomy, że może kierować swoim życiem, zachowuje się tak, jakby chodził po ścieżkach labiryntu i po omacku szukał drogi. Zapewne w końcu uda mu się wyjść z matni, ale popełni przy tym sporo błędów. Wielokrotnie droga, którą wybierze, okaże się ślepą uliczką. Człowiek żyjący świadomie idzie śmiało i niemal bezbłędnie. Tak jakby na ścieżki labiryntu patrzył z góry i doskonale widział, którędy pójść, by trafić do celu. Jak sądzisz, który z tych ludzi będzie czuł się pewniej? Któremu z nich będzie łatwiej zachować entuzjazm? Który będzie wytrwalej realizował zaplanowane przez siebie cele? Co zrobić, żeby zobaczyć drogę prowadzącą do spełnienia? Żeby życiowy labirynt zdradził nam swoje tajemnice. Pomocą może się okazać zbudowanie życia na wartościach nadrzędnych, dobre poznanie własnej osobowości, a także ukształtowanie w sobie cech, które staną się dopełnieniem wiary w siebie. Jedną z nich jest właśnie wnikliwość. Czym jest wnikliwość i do czego się przydaje? Jak ją w sobie rozwinąć? Dlaczego warto być człowiekiem wnikliwym w życiu osobistym, prywatnym i zawodowym? Czy wykształcenie w sobie tej cechy wpłynie na nasze relacje z innymi? Spróbujmy wspólnie się nad tym zastanowić.
Wykład z pierwszej części kursu audio zatytułowany Jak zbadać swoje możliwości przywołał sylwetki ludzi, których odkrycia lub wynalazki okazały się znaczące dla rozwoju świata. Wśród przypomnianych postaci znaleźli się m.in. chiński wynalazca papieru Kai Lun i słynny malarz, a jednocześnie budowniczy wielu nowatorskich maszyn Leonardo da Vinci, konstruktor pierwszego aparatu do przekazywania głosu Antonio Meucci i twórca pierwowzoru komputera Howard Aiken, odkrywca penicyliny Alexander Fleming i chirurg Christian Barnard, który przeprowadził pierwszy przeszczep serca, a także Arthur C. Clarke, wizjoner dostrzegający w satelitach możliwości rozwoju komunikacji międzykontynentalnej. Różniło ich wiele: czas i miejsce, w jakich żyli, dziedziny, którymi się zajmowali, a także tryb życia. Łączyły zaś istotne cechy osobowości, między innymi wnikliwość. Czy to przypadek? Czy też wnikliwość mogła mieć wpływ na osiągnięcia tych ludzi tak znaczących dla rozwoju świata? Przyjrzyjmy się bliżej jednemu z wymienionych, Aleksandrowi Flemingowi. Moglibyśmy powiedzieć, że odkrywca penicyliny wpadł na jej trop przypadkiem. Przeanalizujmy jednak sytuację. Czy rzeczywiście był to tylko zbieg okoliczności? Fleming po stwierdzeniu, że
Sample complete. Ready to continue?